Cześć, witajcie, ja jestem Gryfek, a dzisiaj gramy sobie w Dentist Obby, coś takiego, nie wiem. Bierzemy sobie tutaj klucz i przechodzimy dalej. Jump, dobra, musimy przeskakiwać przez pastę. No, nie chcę kupować. Tutaj spawn point. <clears throat> Dobra, teraz pytanie, czy... No nie. Na razie obby nie jest jakiś trudny, ale zobaczę, jak zaraz będzie. Tutaj trzeba? O. Dobra, teraz trzeba skakać przez szczotki jakieś. Ej, nie chcę nic kupować, ludzie. Tu trzeba przejść. A, jump, kurde. Ty kiedy chcesz zostać parkurowcem? Tu trzeba. Próbujesz przeskoczyć nawet najmniejszą przeszkodę i ci to nie wychodzi. To jest najgorsze. Dobra, po niebieskim. I różowy. Bo tutaj jest jakby niebieska woda, a tutaj jest różowa, więc to jest wiadome. No to jest... I co? No czemu ten spawn point się nie robi, no? A zresztą, co tam? Jakiś spawn point. I teraz trzeba coś wziąć. Tu jest jakiś przycisk i co on robi? O, laserów nie ma. Przechodzimy, spawn point, zrób się, błagam. Dobra, ja nie będę czekał, aż mi się ten spawn point zrobi. Po prostu idę. Mogę tu przejść? Dobrze. I teraz nie przechodź przez went. Czyli trzeba tu. Haj, a, nie przechodźcie tamtędy. Gdzie jest pasta, bo nie przejdziecie. I co? Trzeba coś tu wrzucić. A, nie trzeba nic. O. I co? O. Box. I po co to?
Tutaj będzie coś chyba specjalnie trzeba było ten box dać. No. Dalej nie mogę przejść. Co, muszę coś z tym zrobić? No nie. Może muszę skakać po tych boksach. Nie, nic. Dobra. Tutaj jest 3 Don't Wake Up Dentistry. Ale coś tu trzeba. Nie. Tutaj nic nie trzeba. Trzeba tu znowu wchodzić. <gasps> Ale jakie to jest dobre. Wait a minute, coin. Czemu tutaj co chwilę cię namawia, żebyś coś kupił? No to jest granat. Okej, teraz trzeba coś tutaj zrobić na pewno. Jesteśmy gdzie? No gdzie jestem? Okej. Trzeba przejść. I umarłem oczywiście. Co? Na początku. Czemu? Bo nie robiłem spawn pointów. Mi się nie chciało robić, teraz mam problem, że umarłem. Nie, tu trzeba przejść. Okej. Tutaj trzeba było to nacisnąć. Wcisnęło się? Dobra. I trzeba tu przejść to wszystko. Tu trzeba teraz przejść? Tak. No rób się spawn point. Nieważne. Co mi spawn? Tutaj oczywiście nie. Teraz po tych boksach. I od początku. Nie gadać.
Odtąd. Dobra. Rób się, błagam. Dobrze. Pierwszy spawn point zrobiony. Po tych trudnych latach. I trzeba przejść tu, nie, tu, tak. Tu, tak, dobrze. I tam miałem spawn pointa, tak. I przechodzimy tu. I spawn point zrobiony. Nie trzeba już umierać. Tutaj skaczę. Trochę. A da się tu przejść? Lub tu. Nie, trzeba tu znowu. Okej, mapa w obby mi się całe na razie podoba. No. I teraz trzeba wybrać dobry, zły drzwi. Te są dobre. I hop, hop, hop. Dobrze. I teraz namawiacie, żebyś coś kupił tam. Pewnie trzeba tu przejść. Nie, oczywiście. I on nas zje. O, zobaczcie. To są złote zęby. A miały być pewnie takie żółte, ohydne. A wyszło im takie złote, jakby stracił zęby. I mu zrobili złote. To właśnie tak wygląda. Fajne, że są takie zmyłki właśnie, że nie trzeba przechodzić przez tą pastę, tylko tam trzeba było coś innego. Tak, to jest fajne bardzo. I tu zaraz są jakieś... To są marchewki czy kiełbasy? Nie.
I teraz trzeba tu przejść. I co teraz? I przeszliśmy grę. Tak? Dobra, więc to by było na tyle. Przeszliśmy dzisiaj jedno Escape Obby. Coś tam właśnie w tym. W nazwie tego filmu podam wam tą nazwę, żebyście też sobie pograli w tą gierkę. Okej. Ale fajnie zrobione. Teraz będę tak podróżował. Dobra, więc pa.